Dziewięcioletnia Lily odrabiała lekcję, kiedy ołówek spadł z biurka i zniknął pod łóżkiem. Uklękła i sięgnęła w ciemną przestrzeń. Palce natrafiły na coś dziwnego przy nodze łóżka. Małe, twarde przedmioty rozsypały się po podłodze. Lily się cofnęła i spojrzała, co znalazła. Na dywanie leżało kilka małych kulek. Wzięła jedną i obróciła w świetle. Była wielkości groszku, matowo-biała z ciemnymi paskami, nie miała zapachu. Zebrała resztę kulek spod łóżka, naliczyła osiem lub dziewięć. Wszystkie wyglądały tak samo. Wpadła na pomysł. Jej koledzy z klasy zawsze przynosili do szkoły ciekawe znaleziska. Te tajemnicze białe kulki na pewno zwrócą uwagę. Lily schowała je do piórnika. Za kilka dni pokaże je znajomym. Nie wspomniała o tym rodzicom. Mama miała zwyczaj wyrzucać rzeczy, które uważała za niepotrzebne. Tata zawsze zadawał za dużo pytań. Lepiej zachować to odkrycie dla siebie. Trzeciego ranka wszystko się zmieniło. Lily sięgnęła po piórnik na biurku. Wtedy coś na podłodze przykuło jej uwagę. Więcej białych kulek. Kilka leżało przy nodze biurka. Były przy szafie, więcej w kącie przy ścianie. Zajrzała znów pod łóżko. Przestrzeń pod spodem była usiana nimi. Były wszędzie. Serce Lily zaczęło walić. Ciekawość zamieniła się w strach. Wzięła kartkę papieru i szybko zebrała wszystkie kulki, które znalazła. Kiedy miała już wszystkie widoczne, starannie złożyła kartkę. Pobiegła do taty Davida. Był w kuchni i parzył kawę. Podała mu zwinięty papier. Lily opowiedziała wszystko. David wziął kartkę i ostrożnie ją rozłożył. Wysypał kulki na dłoń i przyglądał się im w świetle kuchni. Jego wyraz twarzy zmienił się. Był teraz poważny. David powiedział Lily, że sprawdzi, co to jest, ale ona musi trzymać się z daleka od sypialni. Może spać dziś w pokoju gościnnym. Tego popołudnia David wyszedł wcześniej z pracy i pojechał na uniwersytet. Jego przyjaciel Owen pracował na Wydziale Zoologii. Specjalizował się w bezkręgowcach. Jeśli ktoś mógł rozpoznać te tajemnicze kulki, to on. Owen przyjął Davida w swoim zagraconym gabinecie. David dał mu papierową paczkę i wyjaśnił sytuację. Pokój córki. Rozprzestrzeniające się kulki. Dziwny wygląd. Owen ostrożnie wysypał kulki na biurko. Wziął jedną pensetą i umieścił pod lupą. Ustawił światło i pochylił się blisko. Przez kilka sekund nic nie mówił. Potem David zobaczył, jak cała barwa znika z twarzy przyjaciela. Owen spojrzał w górę. Jego wyraz twarzy przeszył Davida chłodem. Zadał jedno pytanie. Czy te kulki znaleziono tylko w jednym pokoju, tylko w sypialni córki? David potwierdził, że tak. Owen zamilkł. Odłożył pensetę i zdjął okulary. Kiedy w końcu przemówił, jego głos był poważny. To były jaja. Jaja pająka, ale nie zwykłego domowego pająka.
Należały do gatunku pająka wędrownego. Pająki wędrowne swobodnie przemieszczały się po przestrzeni, polując nocą. Nie tworzyły kokonów z jajami. Zamiast tego składały pojedyncze jaja w ukrytych kątach i cichych miejscach. Ale było coś gorszego. Owen wyjaśnił, że niektóre gatunki pająków wędrownych miały jad neurotoksyczny. Jeśli te zwierzęta się wylęgną, ich ukąszenie może wywołać poważne problemy zdrowotne. Dla dzieci, których mniejsza masa ciała czyniła je bardziej wrażliwymi, jad był wyjątkowo niebezpieczny. Skurcze mięśni, trudności w oddychaniu i silny ból. Wszystko to było możliwe. David poczuł, jak żołądek mu opada. Jego córka spała w tym pokoju przez kilka dni, a te stworzenia poruszały się w nocy. Mogła zostać ukąszona w każdej chwili. Rozsypane jaja w całym pokoju Lili oznaczały, że wiele pająków aktywnie korzystało z tej przestrzeni. Prawdopodobnie żyły w ścianach, wychodząc w nocy, by polować i składać jaja. Pęknięcie lub otwór, z którego korzystały, mógł być wszędzie. David podziękował Owenowi i natychmiast zadzwonił do wyspecjalizowanej firmy dezynsekcyjnej. Zgodzili się przysłać kogoś tego samego wieczoru. Inspektor przybył po kolacji ze specjalistycznym sprzętem. To, co znalazł, potwierdziło najgorsze obawy Owena. Za łóżkiem Lili szczelina w listwie biegła wzdłuż ściany. Obraz na monitorze pokazał małą kolonię pająków wędrownych żyjących w przestrzeni między ścianami. Dziesiątki poruszały się w ciemności. Inspektor wyjaśnił, że gdyby Lili nie zauważyła tych pierwszych kulek, sytuacja stałaby się katastrofalna. Jaja zazwyczaj wykluwały się w ciągu dwóch do trzech tygodni. Leczenie wymagało, by cała rodzina opuściła dom na kilka dni. Ekipa będzie musiała usunąć setki jaj z ukrytych miejsc i uszczelnić każdą szczelinę i dziurę. Będą musieli potraktować wnęki ścian, by wyeliminować pozostałe pająki. Ekipa dezynsekcyjna spędziła trzy pełne dni traktując dom. Kiedy wrócili do domu, pokój Lili był całkowicie zabezpieczony. Zainstalowano nowe listwy, każda szczelina została uszczelniona. David usiadł z Lili i wyjaśnił, co znaleziono i co mogło się stać, gdyby nadal zachowywała sekrety. Oczy Lili rozszerzyły się, gdy zrozumiała, jak poważna była sytuacja. Ale David ją też pochwalił. Jej umiejętność obserwacji uratowała ją przed czymś naprawdę przerażającym. Gdyby nie zauważyła rozprzestrzeniających się kulek, skutki mogły być zupełnie inne. A ty powiedziałbyś rodzicom od razu, gdybyś znalazł coś dziwnego w swoim pokoju. Czy ciekawość kazałaby ci też milczeć?